Kulturalne miejsce w sieci dla mnie i moich rodziców. www.kulturka.pl.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzisiaj w relacjach z Ciastolinowa pokażemy, jak się robi.
Pojazdy. Oczywiście z ciastoliny.
Najpierw trzeba rozpakować pudełko,
To będzie bardzo trudne oczywiście.
bo ono jest sklejone taśmą samoprzylepną. Dzisiaj mamy ciastolinę prostokątną.
O wielu, wielu kolorach.
Już mam rozpakowane nasze ciastoliny, kolory różne. I teraz będziemy robić pojazdy.
Będę robiła wóz strażacki. A ty, Kostek, co?
Ja będę robił taksówkę żółtą amerykańską. Teraz zrobiłem całą karoserię. Teraz będę robił kółka i szyby. No i jakieś napisy taksi.
Zrobiłam teraz drabinę. Przylepię ją do mojego wozu. Będzie trzeba zrobić jeszcze tylko kółka i będzie gotowy. Zrobiłam już do końca mój wóz strażacki, a teraz będę robiła samolot. Skończyłam już robić mój samolot. Jest z firmy LOT. Piloci bardzo dobrze go prowadzą. Proszę zobaczyć. I robię pętelkę. O. A teraz leci już w nieznane.
Teraz będziemy robić ciuchcie z wagonami.
A ja zrobię wagony, a Kostek?
Ciuchcie.
Zrobimy teraz tory, by nasza lokomotywa mogła pojechać gdzieś, na przykład do Krakowa.
Już zrobiłem lokomotywę. Teraz będziemy do niej doczepiać wagony, które właśnie robi Iga.
Nasza lokomotywa stoi już na torach. Doczepione są do niej wagony. Pierwszy to wagon towarowy, drugi cysterna, a trzeci osobowy. Ruszyła lokomotywa. Para z jej komina bucha. Buch, buch i już nas na świecie szuka. Wszystko już jest gotowe. Teraz można w końcu odetchnąć.
Pamiętajcie, że po zabawie trzeba umyć ręce. Prosimy nie kopiować filmów, ani nie przetwarzać ich na własne wersje.
Za to prosimy bawić się ciastoliną i robić rzeczy, które pokazaliśmy. Na tym kończymy wieści z Ciastelinowa. Zapraszamy do naszych nowych filmików, które ukażą się już za kilka dni.